Tylko
Jedziemy z mamą do banku i nad rzekę.
Ty nie możesz brać wody z kranu, wiesz o tym.
Wiem.
Tylko musisz brać wodę tą, którą tam się naciska. Bo ta woda z kranu to jest straszne, straszne.
Wiem. Bierzemy wodę z filtra. To załóż okulary, mamusiu. I zapnij pas. Powiedz mi, czy nie jest za zimno klimatyzacja.
No, mogę zrobić mniejsze. Nie będzie dzisiaj w ogóle deszczu.
Nie. To może jakbyś mogła zapiąć pas.
No, aha, dobrze.
No. Dobra. To jedziemy na sekundę do bankomatu. I potem może ten nowy park zobaczymy nad rzeką.
To jeszcze musi być godzina 6.
Ale już...
Ale już nie chcę jeździć, wiesz. Jak chcesz, to ja ci powiem, gdzie to jest i pojedź.
Co?
No, się tam przejście, żeśmy były.
Nie, nie.
Ale ja już nie mam siły, naprawdę. Ty zjadłaś, ja nie zjadłam, no.
No nie chciałaś.
Nie zjadłam tylko ten jogurt, co mi dałaś.
No to teraz po drodze coś ci kupię. Chcesz? Dobrego.
Nie, no nic, nic. A co mamy? Przecież mamy wszystko. Najważniejsze, uważaj. Najważniejsze, żebym ja nie siedziała w aucie, no.
No właśnie.
Bo to jest już... Ty jesteś... Nie możesz wysiedzieć chwilę przy jednej rzeczy.
Mam dużo energii, prawda?
Nie, ty jesteś po prostu niecierpliwa. To nie jest energia. Ile książek przeczytałaś teraz?
No.
Gdybyś przeczytała te wszystkie książki, zapamiętała te wszystkie wiersze. Nie, ty jesteś strasznie, musisz coś robić.
No to znaczy, że mam dużo energii, jak muszę coś robić. Załatwiam sprawę po prostu i po co mamy siedzieć w domu cały dzień?
A dobrze, no a jak masz takie ważne sprawy do załatwienia.
Jedna chmura na środku, fajnie.
No ale tam jest dużo chmur.
Teraz jest w tej chwili 92 Fahrenheita, to jest 39. Nie. Tak. No dzisiaj był straszny upał. Dzisiaj było 40 stopni tutaj. Ale w Polsce też straszny upał był wczoraj.
A skąd wiesz?
Łukasz mówił, że 35 stopni było w Warszawie, że...
35 to jest bardzo dobrze.
<laughs> No ty jesteś przyzwyczajona, bo jesteś na Florydzie.
<clears throat> Nie wiem, ona powiedziała, że ona dokładnie już teraz nie wie, kiedy przyjedzie. To czy ona będzie miała tego, nie wiem dlaczego, w razie czego zatelefonuje, to trzeba po nią pojechać.
Tak, no. Nie, jej samolot ląduje o 12 w nocy.
Co mówisz?
O 12 w nocy ląduje.
Mhm.
Lotnisko jest 5 minut stąd, także ona będzie musiała czekać na bagaż. To zajmie jakieś 10 minut, 15.
To ma jedną walizkę.
Pamiętam kiedyś, jak tu przyjechałam, to tu wynajęłam, pamiętasz? Tu w prawo się wynajęłam tutaj dom po prawej stronie.
Mhm.
A tu mieszkaliśmy kiedyś, pamiętasz, mamo?
Piękny kolor.
Tu w lewo. Wildwood Springs.
Lake Bridge?
Tu w Wildwood Springs.
Ja nie pamiętam.
Nie pamiętasz tego apartamentu na dole taki, co na trawę się wychodziło?
Nie. Ja pamiętam Lake Bridge.
A, no tak, to był twój dom. Pierwszy tu.
Teraz chcesz się czegoś napić, czy kupić ci coś do jedzenia po drodze?
Na razie nie jestem głodna, no bo zjadłam ten, co ty mi dałaś, ten jogurt.
Jogurt. Ja bardzo lubię popołudniowe światło, jest tak ślicznie. Jak już słońce troszeczkę niżej jest, wiesz. Poczekaj, co powiedziałaś, bo nie słyszałam.
Że ten Chopin to cholerny miał układ.
Dlaczego?
No, bo miał niby prosty, a bardzo skomplikowany.
Ale co jest trudnego?
No, każdy mazurek jest trudny.
Każdy jest trudny?
Każdy. Bo on nie, wiesz, głosowo, bo on przechodzi ciągle z jednego poziomu na inny.
Technicznie, czy...
I to strasznie mnie Nie.
Znaczy oktawa, czy bemole, czy co?
Nie oktawa, tylko zmienia, jak masz 5 linii, prawda?
Tak.
No, to jedna linia ma przy sobie bemol, a druga ma też bemol, ale zupełnie inny.
Tak. A.
A dalsza linia ma też bemol, ale też zupełnie inny, rozumiesz?
A.
No więc musisz mieć bardzo dobre okulary, to jest pierwsza rzecz, bo jak
No, żeby czytać nuty, no oczywiście.
nie zobaczysz tych bemoli, to z tego nic nie wyjdzie, no. Ale tylko gdzie jest ta twoja?
Tu na rogu jest mój bank.
Aha.
Stary hotel.
Zwiedzasz, tak?
Nie no, chcę zobaczyć, czy coś się zmieniło tutaj. Już jedziemy w tej chwili do domu. Zaraz. Ja myślałam, że tutaj się możemy zatrzymać. Może tu zrobili... A tak, jest tutaj wejście. Właśnie tutaj szukałam tego wejścia. Tylko że ja to znalazłam, to przejście, to jest po prostu...
No co chcesz wynająć mieszkanie?
Nie, chcę ci coś pokazać.
Ale Ale co tu jest do oglądania?
Rzeka. Patrz, jaka szeroka rzeka.
Nie jest rzeka.
To jest rzeka, Manatee River. Tu jest taki specjalne miejsce, gdzie wchodzisz i możesz śpiewać na przykład i się będzie ten głos roznosił. Tutaj. Zobacz, jak on. Roznoszenie głosu. Naczynia paraboliczne.
Cock-a-doodle-doo. Come on, guys, let's go. You want ice? You want a snow cone?
Dziadek.
You want a snow cone?
A tu jest amfiteatr, zobacz.
If I say let's go, I mean let's go.
Amfiteatr, widzisz?
To jest zupełnie jasne ten.
No to siadaj.
Ludzi.
Siadaj, siadaj.
To jest dobry teatr.
Siadaj.
Teatr nad wodą.
Dobre mieszkania, prawda? Na rzekę widok. Widzisz, tu są tory kolejowe, które prowadzą przez rzekę. Ci chciałam pokazać. A tu jest plac zabaw dla dzieci tam.
That's John 14. I know that. Oh no, it's John 16. <laughs> John 16.
Teraz idziemy w dół.
I wcale mi się te mosty nie podobają.
Tu ładny widok nad rzeką.